dziesięć sposobów, żeby pies był szczęśliwy. Zawsze powtarzam, że szczęśliwy pies to szczęśliwi opiekunowie, a taki pies, który jest szczęśliwy, to pies, w przypadku którego jesteśmy pewni, że zapewniliśmy mu wszystko to, czego potrzebuje. I takie psy, które są szczęśliwe, są, co bardzo ważne, psami, które nie sprawiają problemów. Są psami, które naprawdę będą takimi chodzącymi ideałami. No ale jakie są sposoby, żeby nasz pies był szczęśliwy? I po pierwsze, niektórzy powiedzą najważniejsze, poświęcaj mu swoją uwagę. Czyli w czasie zabawy, w czasie spaceru, ogólnie w czasie czasu, który z nim spędzasz, koncentruj na nim swoją uwagę. Koncentruj swoją uwagę na swoim psie, czy też na swoich psach. Psy są w stanie wyczuć, czy poświęcamy im naprawdę uwagę, czy zajmujemy się czymś zupełnie innym. One to w doskonały sposób odczytują i pies, żeby był szczęśliwy, musi wiedzieć, że naprawdę się na nim koncentrujemy, że poświęcamy im swoją uwagę. Czy to w czasie zabawy, czy to w czasie spaceru, czy też gdy po prostu z nimi jesteśmy. Poświęć im swoją uwagę. To jest bardzo ważna sprawa. Druga rzecz, spacer. Ale nie taki spacer, który ma zapewnić tylko potrzebę ruchu, o której będzie za chwilę, ale spacer, w którym uczestniczysz i pozwalasz temu psu robić to, co kocha. Czyli pozwalasz mu węszyć, pozwalasz mu iść no, tam, gdzie chce. Oczywiście tutaj nie zawsze się tak da. Pozwalasz mu po prostu poznawać ten cały świat, który jest wokół niego. Ten spacer najczęściej jest jedynym momentem wyrwania się z tego domu, mieszkania. Więc pozwól mu poznawać ten świat, chłonąć ten świat, tak jak robią to psy. Węsząc, idąc w różnych kierunkach. Poświęć troszkę czasu, naucz się spacerować z psem, po prostu pozwalając mu spacerować tak, żeby ten pies miał z tego spaceru jak najwięcej. To jest niesamowicie ważna sprawa. Trzecia rzecz, trzeci sposób, zapewnij mu odpowiednie warunki do spania. No, można powiedzieć oczywistość, tylko że nie zawsze tak jest. Nie zawsze pies ma odpowiednie legowisko, nie zawsze pies ma to legowisko w odpowiednim miejscu oraz nie zawsze zapewniamy mu odpowiednie warunki, czyli po prostu spokojne warunki, żeby nasz pies się wyspał. To jest niesamowicie ważna sprawa, żeby ten pies miał zapewnione odpowiednie warunki do spania. No, my też powinniśmy mieć takie warunki, odpowiednie łóżko, odpowiedni czas, czyli przynajmniej osiem godzin, żeby się wyspać.
Jest nawet takie powiedzenie, że ktoś wyspany jest spokojniejszy, jest szczęśliwszy, a ktoś niewyspany no, nie jest zbyt przyjemną osobą. Podobnie jest w przypadku psów. Więc oczywiście zapewnij mu odpowiednie warunki, żeby się wyspał. Nie tylko legowisko, ale też nie przeszkadzaj mu, zapewnij mu po prostu warunki, żeby mógł sobie w spokoju spać. Czwarta rzecz, szanuj jego zdanie. Pamiętaj o tym, że to jest żywa istota, inteligentna istota i niekiedy ma humory, niekiedy nie chce czegoś zrobić. Musisz wiedzieć, że tego typu rzeczy trzeba szanować. Nie oznacza to wcale, że pies ma być nieposłuszny, że pies ma być cały czas uparty, że ma sprawiać problemy. Nie. Po prostu szanuj to, że pies jest inteligentnym, że pies jest inteligentną istotą, która niekiedy może mieć gorszy humor, która mogła się nie wyspać. Oczywiście pamiętajmy, żeby tak samo robić z ludźmi. Niestety niekiedy nam umyka, że ludzie, że ludzi trzeba traktować lepiej niż nasze zwierzęta domowe i niektórzy z nas traktują lepiej swoje zwierzęta domowe niż ludzi. Ale tutaj mówimy nie o ludziach, tylko oczywiście mówimy o naszych czworonogach. Więc pamiętaj, że pies też ma swój rozum. Tak to może określmy. Szanuj jego inteligencję, szanuj jego zdanie. Nie daj sobie wejść na głowę, nie pozwól, żeby był nieposłuszny, tylko że musisz zdawać sobie sprawę, że to nie jest robot, który robi wszystko, co mu każesz. No, jeśli chcecie takie, można powiedzieć, zabawki, to już takie da się kupić. Piąta rzecz. Baw się z nim. Niestety bardzo nie doceniamy zabawy z psem. A to jest połączenie ruchu, to jest połączenie naszej obecności, naszej uwagi i doskonała rozrywka, żeby nasz pies był szczęśliwy. Zabawa jest takim momentem w czasie dnia, no, tej zabawy powinno być więcej niż tylko jeden moment, w czasie którego pies jest naprawdę szczęśliwy. To jest połączenie kilku bardzo ważnych kwestii. I tego ruchu, i naszej obecności, i naszej uwagi, i po prostu wygłupów. Baw się ze swoim psem. Zapewnij mu zabawki. Zapewnij mu odpowiednie warunki, żeby ten pies był szczęśliwy w czasie tej zabawy. No naprawdę zabawa, rozrywka jest bardzo ważna, żeby nasz pies był szczęśliwy. Szósta rzecz. Dbaj o jego jedzenie. Żeby było smaczne, żeby było w odpowiedniej ilości, żeby w czasie posiłku nikt mu nie przeszkadzał. Niekiedy, żeby pojawiały się jakieś przysmaki, jakieś przekąski w formie nagrody, w formie zachęty. Nie przesadzajcie z ilościami. No, pies też nie może zbyt dużo ważyć. Po prostu dobra miska, jak to określają moi znajomi, To bardzo ważny element. I smaczne jedzenie plus ta niekiedy przekąska to taki sposób, żeby pies był szczęśliwy. Pamiętaj o tym, że to bardzo ważna sprawa, jeśli chodzi o nasze psy. One, chociaż nie mają tak wybitnych zmysłów smaku jak my ludzie, to jednak nadal to pożywienie jest bardzo ważnym elementem ich życia. I spokojny, smaczny posiłek o określonej godzinie to duży powód, żeby nasz pies był szczęśliwy. Siódma rzecz, bardzo ważna rzecz. Zapewnij mu poczucie, że jest członkiem, można powiedzieć, że nie stada. Psy rozumieją, że ludzie to nie psy, tylko żeby pies rozumiał, że jest takim członkiem rodziny, że jest szanowany, że go doceniamy, że po prostu może czuć się wśród opiekunów jak u siebie. Takie nieuchwytne, można powiedzieć, coś, co jest bardzo ważne. To poczucie, że pies jest doceniany, że jest naszym psim towarzyszem. On wie, że się od nas różni, że my się różnimy od niego. Psy nie są takie głupie, jak się niektórym wydaje, że pies myśli, że jest człowiekiem, albo że no, jesteśmy jednym stadem. No nie. On zdaje sobie sprawę z tych różnic. Tylko że zdaje sobie też sprawę, kiedy go doceniamy, kiedy traktujemy go w taki sposób, w jaki trzeba, w sposób odpowiedni. To jest bardzo ważna sprawa, żeby pies czuł się doceniony. No chyba muszę stworzyć inny kanał i będę tworzył takie materiały i będę mówił to samo o ludziach, prawda? Bardzo dużo pasuje do nas, do ludzi. Ósma rzecz. Zapewnij mu powtarzalność. Ktoś powie rutynę. Żywienie o podobnych godzinach. Spacer o podobnej godzinie. Psy lubią rutynę. Ktoś powie nuda. Nie. To nie ma nic wspólnego z nudą. Nuda jest zupełnie czymś innym. Nuda jest wtedy, kiedy się z nim nie bawimy, nie chodzimy na spacery albo robimy to w zbyt małym zakresie. Nie. Rutyna jest zupełnie czymś innym. Psy są szczęśliwe, gdy mają zapewnioną taką rutynę, powtarzalność. Posiłki, posiłki o podobnych godzinach, rozrywka o podobnych godzinach, ogólnie taki ustalony porządek dnia. To jest dla nich coś bardzo ważnego. Powtarzalność dla naszych psów jest niesamowicie ważnym elementem. Bardzo niedocenianym, często pomijanym. Ale żeby pies był szczęśliwy, ta Rutyna, monotonia, powtarzalność jest bardzo ważna i musimy o tym pamiętać po prostu. Więc pamiętajmy o tym, pamiętajmy, jak ważnym elementem dla naszych psów jest właśnie zapewnienie im takiej rutyny. Dziewiąta rzecz, przedostatnia rzecz, okazuj im swoje uczucia. Może nie będę mówił o miłości, o jakichś takich górnolotnych uczuciach, słowach, ponieważ wiele osób no, w zły sposób to odbiera. Jakbyśmy tego nie nazwali, ale psy są naszymi przyjaciółmi i musimy, nie musimy, powinniśmy okazywać im również te uczucia. Ja to nazywam uczuciami, nazywajcie sobie to jak chcecie. Myślę, że to słowo tutaj pasuje. O tym, jak można pokazywać psu, że go lubimy, że go kochamy, są materiały na tym kanale. Wystarczy sobie wpisać, może podwieszę, jeśli nie zapomnę. Pokazujmy psu, że go lubimy. Pokazujmy psu, że go obdarzamy takim większym uczuciem niż jakiś przedmiot. Chociaż tutaj bywa różnie, jeśli chodzi o właścicieli, opiekunów psów. No, często to są tacy bardziej właściciele niż opiekunowie psów, ale są pewne formy pokazywania tych uczuć, które psy w łatwiejszy sposób zrozumieją. Może nie powiem, że są to takie psie formy przekazywania emocji, pokazywania, że go lubimy, że jest dla nas ważny ten nasz kochany pies, no ale można powiedzieć coś w ten deseń. Dziesiąta, ostatnia rzecz. Zapewnij mu warunki, żeby mógł odpocząć, zapewnij mu takie miejsce, gdzie temu psu nikt nie będzie przeszkadzał. Niekoniecznie musi być to legowisko. Może nasz pies, jeśli mamy oczywiście odpowiednie warunki, ma mieć, może, gdy oczywiście mamy odpowiednie warunki, zapewnij mu takie miejsce, gdzie będzie mógł w każdej chwili pójść, żeby móc tam odpocząć, żeby nikt mu nie przeszkadzał, żeby miał tam na przykład swoją zabawkę, pamiętając o tym, że to nie może być tak, że to miejsce będzie przez niego bronione. Tak, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Po prostu zapewnij mu warunki, żeby on mógł na przykład się oddalić i sobie odpocząć. Kiedy na przykład już się zmęczył, kiedy ta zabawa zaczęła go nudzić, kiedy po prostu ten pies oczywiście no, chce chwilę odetchnąć. Czy to od zabawy z najmłodszymi pociechami, czy z jakiegokolwiek innego powodu. Daj mu szansę, żeby sobie odpoczął, żeby się zrelaksował. Tutaj bardzo ważnym elementem takiego odpoczynku jest odpoczynek w czasie spaceru. Kiedy ten pies już się wyszalał, kiedy już się nabiegał i wracamy sobie z tego spaceru, to dajemy mu chwilę, żeby odpoczął. Ponieważ po spacerze pies ma być zrelaksowany, ma być wybiegany. Więc ten ostatni etap spaceru ma być spokojny, ma być wyciszeniem.
I tutaj podobnie w domu. Bawiliśmy się, szaleliśmy, nosiliśmy go, chociaż psy z reguły tego nie lubią, chociaż jest różnie. Dajmy mu po prostu odpocząć. Bardzo ważna sprawa. Więc jak widzicie, te wszystkie sposoby, magiczne sposoby to są oczywistości. Rzeczy, które dla naszych psów są po prostu rzeczami, które potrzebują, żeby być szczęśliwe. To są te podstawowe wymagania, żeby pies był szczęśliwy. Więc tutaj żadnych cudów nie ma, tylko są zwykłe, normalne rzeczy. No i warto o nie dbać, żeby nasze psy były szczęśliwe. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam na inne kanały, dziękuję wszystkim za wszelkie formy wsparcia. Zapraszam do tego wsparcia albo poprzez komentarz super podziękowań, albo też poprzez koment-, albo przez komentarz z super podziękowaniem, przez funkcję wspieram, czy też postawienie symbolicznej kawy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.